Kojarzysz Lewiatana?
Już tak, podobno ustawione.
W imieniu całej palestry, albowiem też nie lubię, kiedy strona rządowa cały czas powtarza, że mówi w imieniu
Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej jako prawa podstawowe dla państwa, oparte na poszanowaniu wolności i sprawiedliwości.
O likwidacji Sądu Najwyższego, a 22 lipca o 2 w nocy przyjmuje ją bez żadnych poprawek, bez refleksji. Senat! Hańba! Hańba! Władzę Rzeczpospolitej Polskiej całkowicie obejmuje Zjednoczona Prawica. Zapamiętajcie, to jest Prawo i Sprawiedliwość Jarosława Kaczyńskiego. Polski Razem Jarosława Gowina.
Razy nie! Trzy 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 razy nie! Tu jest Polska! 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 Dyktaturę! Wszyscy razem! Pięści w górę! Obalimy dyktaturę! Wszyscy razem! Pięści w górę! Obalimy